Ho, ho, ho! Witam Was wszystkich, widzowie. Gry wideo to coś, co pewnie dla wielu z Was jest po prostu czynnością i pewnie myślę, że w sumie to na pewno nigdy nie zastanawialiście się jakoś nad ich historią, a więc polecam posłuchać, bo właśnie dzisiaj opowiem Wam o całej historii gier wideo i jak to się wszystko zaczęło. Więc wiecie, gry były od zawsze, ale pierwszą z nich, która posiadała zasady i schemat rozgrywki, był Senet. Egipska gra planszowa datowana na około 3100 rok przed naszą erą. Jesteście ciekawi, jak się w nią grało? Dobra, nie oczekujcie ode mnie za wiele i tak po tym pytaniu wiecie, że ja wam tego nie powiem, więc może przejdźmy już do królewskiej gry z Ur, datowanej na około 2600 rok przed naszą erą. Gierka została odkryta w Mezopotamii i jest to kolejny przykład wczesnej, nawet bym powiedziała, że bardzo wczesnej gry strategicznej, której zasady dzięki odnalezionym tabliczkom są nam znane, ale wiecie, jak chcecie je znać, to możecie gdzieś poszukać, bo chyba nie myśleliście, że będę wam opowiadać o zasadach jakiejś gry planszowej z 2600 roku przed naszą erą, gdzie przecież w tym filmie mieliśmy rozmawiać o grach wideo. Ale jeszcze przed, wiecie, szachy, przenieśliśmy się tak trochę w czasie do tak V wieku naszej ery. Pasjans 1783 rok, Monopoly 1935. No i co, widzicie jak szybko? No dobra, ale w międzyczasie ktoś wpadł na pomysł, aby te gry trochę uatrakcyjnić i na nich zarobić. A więc w związku z tym już w latach 30. i 40. zaczęto eksperymentować z przeciętnymi automatami. A przykładowymi takimi automatami były pinballe. Ale teraz przechodzimy już do tego, na co wszyscy pewnie czekacie. Więc to wszystko zaczęło się w 1947. Wtedy właśnie dwóch Amerykaninów, Thomas Goldsmith i S.L. Ray, stworzyło coś, co można by uznać za pierwszą w historii grę komputerową. A ich dzieło nazywało się Cathode Ray Tube Amusement Device. Była to gra symulatorowa, bez jakiejś grafiki, ale już z jakąś interakcją i ekranem. Natomiast kilka lat później, dokładnie w 1952 roku, w Wielkiej Brytanii powstała pierwsza w historii gra z wyświetlaną grafiką. A jej twórcą był Alexander Sandy Douglas. Była to ogólnie komputerowa wersja Kółko i Krzyżyk, gierka działała na komputerze EDSAC i wiem, że pewnie mało Was to akurat interesuje, ale może Wam się to kiedyś przyda. PS, nie wiem do czego, ale uznajmy, że się przyda, ok?
Okay.
Potem dostajemy coś bardziej, wydaje mi się, przełomowego, czyli Tennis for Two. Grę stworzył William Higinbotham w 1958. Była to prosta gierka w tenisa, w której można było sterować za pomocą kontrolerów. No dobra, ale idziemy dalej. 1961. Właśnie w tym roku Steve Russell poświęcił 200 godzin na stworzenie Space War Wykrzyknik. Tak swoją drogą, to patrząc na to, że teraz gry mogą powstawać nawet i dobre 13 lat, to powstała ona naprawdę szybko. Była ona pierwszą naprawdę dynamiczną grą komputerową, w grze dwójka graczy walczyła statkami kosmicznymi.
Gry wcześniej były tworzone głównie na uczelniach, natomiast prawdziwy przełom miał miejsce w 1972. Ralph Baer, czyli inżynier pracujący w New Hampshire, wpadł na pewien pomysł, mianowicie chcę ruszać czymś na ekranie telewizora. I jak pomyślał, tak też zrobił. Więc stworzył on pierwszą konsolę domową Magnavox Odyssey. No wiecie, może to jeszcze nie była taka konsola jak teraz, ale już coś. No dobra, ale teraz pojawia nam się Nolan Bushnell, współzałożyciel Atari. Ziomek zobaczył wszystkie dotychczasowo stworzone dzieła i jakoś tak wyjątkowo spodobał mu się pomysł na stworzenie gry o tenisie stołowym. I tak właśnie powstała gra Pong. Ogólnie, co ciekawe, to był to pierwszy komercyjny sukces w historii gier wideo. Dostali oni także pozew od Magnavox, ponieważ gra wyglądała po prostu bardzo podobnie do, wiecie, tej z ich konsoli. No ale cóż, było już za późno, bo Bushnell zatrudnił jakiegoś ziomka i razem stworzyli oni domową wersję Ponga, czyli Home Pong. Zakładam, że tak wiecie, od tego, że to była domowa wersja, a więc home jakby, a nieważne. W pewnym momencie firmę Atari kupiło Warner Bros., a Bushnella wywalili. No więc Bushnell poszedł do baru, po czym ujrzał automat z japońską grą. Rozgrywka w taką grę kosztowała 100 jenów, więc wiecie, pomyślał, że wszyscy to pokochają, potrzebują przecież tylko miejsca do grania. No właśnie, miejsca. I tak właśnie powstały pierwsze sale z automatami. No więc nie będę wam wymieniać miliona tytułów, które wtedy powstały, ale jednym z nich, którego na pewno znacie, bo jak nie, to nie wiem skąd się urwaliście, jest Pac-Man. No więc popularność takich automatów rosła z niesamowitą prędkością. XIX wiek, powstała firma Nintendo, zaczynali oni raczej od prostych rzeczy, mianowicie przykładowo od kart, ale w pewnym momencie trafili na pewnego projektanta, czyli na Shigeru Miyamoto. I wiecie, zobaczył on automat i stwierdził, zróbmy jakąś grę. I tak właśnie przykładowo powstał Donkey Kong i ogólnie pełno kultowych produkcji. Dobra, ale końcówka lat 70. i początek 80. to też jest druga generacja konsol. A wtedy Atari ogłosiło premierę swojej nowej konsoli wideo Computer System. Dostępnych na niej było 9 gier i ogólnie to prawie nikt jej nie kupował. Swoją drogą to nawet deweloperzy chcieli puścić ten projekt, no ale właściciel powiedział, że jakby i tak będą to kontynuować. Więc zrobili wersję Space Invaders na konsolę. No i co? Atari stało się dosłownie najszybciej rosnącą firmą w USA. No dobra, w 1982 gry były ogólnie dosłownie wszędzie. Swoją drogą to nie można powiedzieć dosłownie nic innego, jak po prostu, że Atari rządziło. Wtedy w Japonii jakiś ziomek z Nintendo zobaczył, jak ktoś bawi się kalkulatorem. Nic przełomowego, no nie? No właśnie, nie do końca, bo pomyślał, a może by tak zrobić jakąś mini konsolę i właśnie tak powstał Game & Watch. W pewnym momencie podpisali umowę ze Stevenem Spielbergiem. No i powstała sobie gra E.T. Sprzedano jej kilka milionów kopii, ale wiecie, wyprodukowano dużo, dużo więcej. No i tak właśnie upadł cały amerykański rynek gier. Jakby, ale dlaczego? No, bo myślę, że byłoby to trochę dziwne, jakby stało się to tylko przez E.T.
I dobra, był to jeden z powodów, ale wiecie, ogólnie gry były niskiej jakości, a także było po prostu zbyt dużo beznadziejnych produkcji. No dobra, zaczyna się trzecia generacja konsol. 8-bitowe gry, branża gier po prostu leży i nie wstaje. No okej, więc teraz to NES wchodzi na rynek. Początkowo raczej średnio, ale potem dostajemy grę z panem hydraulikiem. No i oczywiście mówię tutaj o grze Super Mario Bros. No dobra, więc powstała gra z klockami, czyli no wiecie, Tetris. Na początku wiele osób ją, że tak powiem, zauważało, natomiast prawa do wersji przenośnej nie były jeszcze zajęte, tak na dobrą sprawę dla Nintendo. Więc pewnie jak się domyślacie, Nintendo sobie je zgarnęło. Więc tak właśnie powstał Game Boy. Po prostu przenośna konsola, swoją drogą to konsola, która zmiażdżyła jakąkolwiek konkurencję. Sega w tym czasie tworzy sobie Mega Drive, 16 bitów, świetne kolory, ale no cóż, jak to sprzedać w USA? Więc wydali oni na przykład grę z niebieskim jeżem. No i ewidentnie dobrze trafili, więc co teraz? W Japonii przegrywają, a w USA zaczynają prowadzić. No dobra, ale dalej Nintendo planuje CD, czyli wiecie, konsolę z napędem. No więc Sega próbują coś tu w tej sytuacji zrobić. No i wydają Sega CD. Więc kolejna gra, a dokładnie mowa tu o Night Trap, dzieciaki wchodzą sobie do domu z wampirami. Stwierdzono, że jest to tak brutalna gra, że rząd USA wprowadza klasyfikację wiekową. Lata 90. to po prostu wielka bitwa pomiędzy Nintendo a Sega. Sega próbowała utrzymać zainteresowanie swoich odbiorców różnymi, wiecie, jakimiś akcesoriami, no ale premiera kolejnej konsoli była przesuwana, co pokazywało dość nerwową sytuację na rynku gier. Natomiast w Japonii to właśnie Nintendo sobie dominowało. W tamtym czasie także inne firmy chciały spróbować, więc twórca Electric Arts stworzył konsolę 3D. Jednak nie zdobyła ona popularności, więc przejdźmy może do 94, w którym to właśnie Sega wypuściła Saturna. Jednak mimo to, że była to mocna konsola z zaawansowaną grafiką, to premiera w Japonii jak najbardziej była udana, jednakże już w USA było gorzej, ponieważ no premiera była bez wielu gier, no i w tym bez Sonika. W tym samym roku Sony wypuściło sobie PlayStation, które no przede wszystkim było tańsze, lepsze i ogólnie posiadało więcej gier. Dobra, ale mamy powrót Segi z konsolą Dreamcast. Była to tańsza konsola, posiadała dobre gry i o czym nie mogę nie wspomnieć, jako pierwsza posiadała internet w 1999. A co do internetu, to pewnie dla wielu z Was może kojarzyć się z Googlem. A właśnie, świetny film o tym, jak Google przejął internet, stworzył FrameDev, do którego bardzo serdecznie polecam wbić, no i oczywiście zostawić suba, bo brakuje już mu bardzo mało do 1500. No dobra, więc link w opisie i w przypiętym komentarzu. 2000 rok, mamy wydanie PlayStation 2. Konsola ta stała się najlepiej sprzedającą konsolą, jaką kiedykolwiek, ktokolwiek i gdziekolwiek widział. Biblioteka gier, jak możecie się domyślać, była ogromna, no i posiadała kultowe serie gier, takie jak na przykład GTA, God of War, Final Fantasy i wiele więcej. No i jak możecie się domyślać, przyciągały one miliony graczy.
Ogólnie w międzyczasie dostajemy Nintendo 64. No i nie to, że coś, ale na ten moment myślę, że dobrze, że mamy tam ten numer 64, a nie pewien inny i myślę, że nie muszę tłumaczyć jaki. Ogólnie to w 2000 roku gry zaczęły stawać się popularne na komputerach systemu Windows. A takimi dość popularnymi tytułami wydanymi właśnie na Windowsa są Patience z 1990, Sapper z 1992. No dobra, ale Nintendo w 2001 wydało GameCube'a. I jak myśleliście, że mam wam coś przełomowego do powiedzenia, to nie, nie mam, po prostu nie mam, bo no nie sprzedało się to zbyt dobrze. No ale w pewnym momencie Windows postanowił też zacząć z konsolami, no i wydali coś naprawdę wielkiego. Xbox. No i Xbox sprzedał się bardzo dobrze. Mamy potem na przykład Nintendo DS, które było jakby odrobinę dziwne, bo miało tak jakby dwa ekrany. 2005 rok. Microsoft jako pierwszy wypuszcza konsolę nowej generacji, czyli Xbox 360. No i mimo początkowych drobnych problemów, potem Xboxowi 360 udało się zgarnąć wielką przewagę. Więc no w tamtym czasie Xbox był po prostu nie do pokonania, ale za rok Sony wydało sobie PlayStation 3. No i tak mimo wszystko na koniec przegrało w sprzedaży z Xboxem. Potem Nintendo zrobiło coś, co nazywa się Wii, czyli jak się pewnie domyślacie, kolejną konsolę. No i ogólnie wiecie, konsola, ale miała coś nowego, a mianowicie kontrolery ruchowe. No i to był naprawdę strzał w dziesiątkę. Nagle wszyscy zaczęli chcieć grać w gry. Wii stało się po prostu hitem. No więc skoro tak, Nintendo zarobiło kupę pieniędzy. No ale jak wiadomo, Xbox nie mógł stać i się patrzeć, więc wydał Kinecta. No i spoko, bo był sukces. No dobra, i może wreszcie przejdźmy trochę bardziej do gier komputerowych. No więc w 2003 dostajemy Steama. No i tak swoją drogą ludzie niezbyt go lubili, bo po co mam coś pobierać, żeby grać w gry? A nie mogę po prostu kupić gotowego produktu. No ale dochodzimy już do takich produkcji jak Half-Life, Counter-Strike czy nie wiem, nawet Need for Speed Underground. No więc zaczęło się trochę dziać, ale nadal to konsole dominowały na rynku. No dobra, ale pojawiają nam się takie konsole jak Wii U, na którym mieliśmy grafikę w niesamowitym 144p. Ach, no ale dla tych, co wolą z zamykanym ekranem, mamy jeszcze Nintendo 3DS, czyli następcę Nintendo DS, dalej jeszcze PlayStation 4, no i Xbox One. Lata 2012-2015 to na przykład GTA 5 i CSGO. No ale o tym, na co wydano takie GTA 5 i kiedy, to już tam coś trochę mówiłam we wcześniejszym filmie, więc pozwólcie, że nie będę do tego wracać. No więc jesteśmy teraz w czasie, w którym Steam zaczął być naprawdę bardzo lubiany. Dla porównania wcześniej ludzie go nienawidzili, tak jak już zresztą mówiłam. No i wiecie, Steam, mamy Wiedźmina 3, Skyrim, Dark Souls, DayZ, League of Legends, no czy nawet Minecraft. Krótko mówiąc, od koloru do wyboru. Dobra, ale przechodząc do 2017, Nintendo wydaje Nintendo Switch. I no, nie oszukując się, w tej chwili jest to najpewniej jedna z najlepiej sprzedających się konsol, no i jej druga część też. No dobra, i właśnie wtedy zaczęła się nowa generacja, PS5 oraz Xbox Series X i S. No i co, PS5 nieźle, dobre tytuły, natomiast Xbox trochę jakby we mgle. No ale szykowali się oni do naprawdę wielkiego ataku. Postanowili kupić dosłownie wszystko. Ninja Theory, Obsidian, Bethesda, no i jeszcze Activision Blizzard. No i jeszcze co do Xboxa, to no mają oni także ten swój Game Pass, no ale myślę, że o tym to wy doskonale wiecie. Więc gry na przestrzeni lat rozwinęły się naprawdę bardzo, ale to przepotężnie mocno. No i mam nadzieję, że mój kanał też już niedługo się tak rozwinie, więc jak jeszcze nie subujesz, a się podobało, to wiesz, suba zostaw, za łapkę też się nie obrażę, no i możecie mi napisać, jakie są bądź jaka jest wasza ulubiona gra wideo. No i nara!